Nic tak nie zbliża demokratów i republikanów do porozumienia jak obawy przed paniką na rynkach finansowych. A po drugiej stronie barykady nic bardziej nie powstrzymuje inwestorów przed sprzedażą aktywów niż wiara, że porozumienie zostanie osiągnięte w ostatniej chwili. Pozytywne zmiany w podniesieniu pułapu zadłużenia U S A wraz ze wzrostem długoterminowych oczekiwań inflacyjnych z Uniwersytetu z Michigan do dwóch i trzy, do trzech i dwóch dziesiątych procenta spowodowały spadek kursu euro-dolara do pięciotygodniowego dołka. Zdaniem sekretarz skarbu Janet Yellen negocjacje w sprawie limitu zadłużenia mają wszelkie szanse powodzenia. Dyrektor Narodowej Rady Gospodarczej Lael Brainard nazwał je konstruktywnymi, co oczywiście uspokaja inwestorów i pozwala dolarowi amerykańskiemu na wzrost wartości. Rynki i tak nie wpadły w panikę z powodu możliwej niewypłacalności. To można łatwo zauważyć. Poprzednie odcinki tego serialu, e, politycznego dramatu zakończyły się szczęśliwie, jak oczywiście wiemy. I to nawet można przypomnieć sobie dwa tysiące jedenasty rok, kiedy wpływ impasu pułapu zadłużenia na, na gospodarkę U S A był znikomy wręcz. Jednak, no i oczywiście, im bliżej pierwszego czerwca, tym bardziej nerwowy jest rynek, co wraz z kwestią kryzysu bankowego zmniejsza korelację między aktywami finansowymi. Prowadzi to do plotek, że żelazny ucisk Fedu, e, uścisk Fedu na rynkach finansowych nieco słabnie. No a w ciągu ostatniego roku inwestorzy spekulowali, jak wysoko i szybko wzrośnie stopa funduszy federalnych, czy cykl podwyżek się skończy i kiedy rozpoczną się obniżki. A teraz skupiają się na innych tematach, choć mimo to wpływ polityki pieniężnej na rynki finansowe jest nadal duży. No wiele procesów rozpatrywanych jest w kategoriach decyzji na temat stopy procentowej Fedu. Typowym przykładem no jest reakcja rynków na przyspieszenie oczekiwań inflacyjnych opublikowana właśnie przez wspomniany Uniwersytet z Michigan. W rezultacie szanse na wzrost kosztów kredytu na czerwcowym posiedzeniu F O M C wzrosły z niemal zera do siedemnastu procent, podczas gdy prawdopodobieństwo podwyżek we wrześniu spadło z osiemdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu procent. Rentowności obligacji skarbowych wzrosły, a kurs euro-dolara spadł do najniższego poziomu od początku kwietnia. I tu rynki no, nadal są wrażliwe zarówno na statystyki makroekonomiczne ze Stanów, jak i na politykę Fed. W takich warunkach no, kluczowa do określenia dalszego kierunku głównej pary walutowej jest publikacja danych o sprzedaży detalicznej za kwiecień, którą otrzymamy w środę. Według ekspertów Bloomberga wskaźnik wzrośnie o siedem dziesiątych procent, w pełni rekompensując z kolei marcowy spadek o sześć dziesiątych procent miesiąc do miesiąca.
Co jest oczywiście dobrą wiadomością dla dolara. Przekonanie wśród inwestorów o tym, że Fed jednak nie zacznie obniżać stóp procentowych w tym roku, przyczyni się do ukształtowania się korekty na euro-dolarze w kierunku jeden zero siedemdziesiąt sześć. Tak więc dobrym pomysłem jest wykorzystanie każdego podbicia do góry, aby potencjalnie otwierać kolejne shorty, jeśli ktoś lubi scalping. Ja sam nadal trzymam swojego shorta, gdzie cel na niego mam na poziomie jeden zero osiem. Teraz przejdźmy do podsumowania fundamentów, no, dla kraju kwitnącej wiśni. Tutaj Bank Japonii apeluje do inwestorów o cierpliwość. I tu trzeba powiedzieć, że analiza tych oświadczeń oficjeli doszła, <laughs> zaszła tak daleko, że zwrócono uwagę, iż regulator użył tego słowa zamiast słowa uporczywie bądź uporczliwość, jakkolwiek by to można było ująć, które pojawiało się w kon-, w tekstach komunikatów towarzyszących po spotkaniach Banku Japonii prowadzonych jeszcze przez Haruhiko Kurodę. Tym samym nowy prezes Kazuo Ueda chce podkreślić w ten, jakby, jakby można powiedzieć, przedziwny sposób, że zmiana się rozpoczęła. Trzeba tylko poczekać, aż w końcu no, zaczną <laughs> działać i zaczną, e, wzmacniać jena. I tu w krótkim okresie oczekuje się, że dolar z jenem pójdzie w górę. Tu w przeciwieństwie do euro czy funta, no, których już atuty zostały najprawdopodobniej wycenione, to właśnie jen wydaje się jeszcze niedoceniany. Według Goldman Sachs japońskie akcje są tanie, perspektywy gospodarcze Japonii są dobre, polityka pieniężna jest nadal bardzo luźna, a zyski przedsiębiorstw są w cudzysłowie imponujące i pozwala to bankowi zasugerować, że japońskie indeksy giełdowe radzą sobie lepiej niż amerykańskie. To sugeruje przepływ kapitału z Ameryki Północnej do Azji, który w efekcie będzie wywierał presję na parę, e, walutową dolara z jenem. W okresie styczeń-marzec miało miejsce czterdzieści osiem podwyżek stóp procentowych przez pięćdziesiąt siedem banków centralnych. To o połowę mniej niż w trzecim i czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jeszcze. I tu wielu regulatorów, no przede wszystkim na rynkach wschodzących, kończy cykle zacieśniania polityki pieniężnej, bo wcześniej je rozpoczęło. I z jednej strony no, teoretycznie oznacza, że spready rentowności obligacji przestaną się rozszerzać, a traderzy typu carry będą zamykać pozycje i wracać do swoich walut. I znowu, w teorii zyska na tym jen, ale no w praktyce obecnie mogą, może to nie być takie proste. W poprzednich cyklach rynkom wschodzącym zajęło około czterech miesięcy przejście od stóp szczytowych do pierwszych obniżek. Ale tym razem inflacja jest zbyt wysoka i prawdopodobnie koszty kredytu pozostaną na stałym poziomie przez jeszcze długi czas, więc i spready rentowności obligacji pozostaną szerokie, a jen japoński pozostanie pod presją. Niemniej rajd na dolarze z jenem nie wynika z samych wydarzeń z Azji. Inwestorzy rewidują swoje poglądy na temat obniżek przez Fed w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak wspomnieliśmy, wzmacniając dolara w stosunku do koszyka walut. I jeśli gospodarka U S A nadal będzie silna, to dolar amerykański nadal będzie też rósł. Dlatego inwestorzy Czy traderzy na dolarze z jenem powinni uzbroić się w cierpliwość. Perspektywy długoterminowe są niedźwiedzie, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, w związku z potencjalną normalizacją e, polityki monetarnej Banku Japonii, wzrostem e, japońskich indeksów giełdowych i rosnącym, co za tym idzie, popytem na walutę, jaką trzeba zakupić najpierw, aby kupić te aktywa, prawda, aby w te aktywa zainwestować. I reasumując już wszystko, w krótkim okresie para powinna nadal rosnąć, nawet do sto trzydzieści siedem i dwa czy sto trzydzieści osiem i cztery. I na razie istotne jest przetrzymywanie otwartych wcześniej longów, jeśli takowe ktoś posiada, bądź wejścia gdzieś małą pozycją z krótkim stopem, jeśli ktoś jeszcze nie posiada i natrafi się okazja przy jakiejś delikatnej korekcie, jakimś delikatnym cofnięciu. I to by było na tyle dzisiaj z mojej strony. Dzięki wielkie za uwagę. Oczywiście w wolnej chwili zerknijcie na nasze inne produkcje, między innymi tą ostatnią, gdzie omawiam wskaźnik, który do analizy używa uczenia maszynowego i sztucznej inteligencji, który jest oczywiście darmowy i można go sobie sprawdzić na TradingView. Tak więc dzięki jeszcze raz i słyszymy się w kolejnym materiale.